Siemanko, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy Liverpool versus Inter Mediolan. Jak wy to oglądacie, pewnie już jest środa, czyli dzień po meczu, chyba że się pomylę i nie wrzucę tego. E, dzień po meczu, ponieważ e, no, nie ogarnąłem tego wczoraj, jak otwierałem paczki i zapomniałem o tym, że Liga Mistrzów jest i nie zrobiłem na wtorek tego filmu i dziś jest wtorek, więc dziś nagrywam. Dziś wam nie, opo- nie poopowiadam o Lidze Mistrzów, ponieważ jej jeszcze nie oglądałem. Jest dopiero godzina czternasta, czy, czy coś takiego, czternasta chyba dochodzi. Więc dopiero zaczynam otwierać. Liczymy oczywiście na trafy z tych klubów, najbardziej na Lautaro Martineza Momentum, a z Liverpoolu chyba nie ma Momentum, jest, na pewno jest Izak w tych Star Signings chyba. E, jakoś tak to się nazywa. Więc, więc tam będziemy dopiero liczyć na Izaka. Ale liczymy na jakieś super fajne trafy, jakieś numerowane karty, autograf pierwszy w naszej kolekcji jakby z Panini. Chociaż mam z Barcelony z Panini, ale to nieważne. <laughs> Vitinho, z tej kolekcji nie mam. Mamy Jarka Gąsiorowskiego, następnie ze Sportingu Iwana Fresneda. A Sporting z kim gra? Sporting z Bayernem Monachium chyba gra. Dominator Paris Saint-Germain. O nie, co tu się stało? Dlaczego ja mam taki niefart? Czy wy też takie karty dostajecie? Ja pierdzielę. Masakra, masakra. Załamany jestem. Co tutaj się stało? Patrzcie, w ogóle karty się przykleiły. Dobra, zobaczmy. Mamy Paulo Maldiniego, fansa i fansik Enzo Fernandez, niebieski. Ładnie się mieni. Jeszcze trochę powiem wam, że dość mam tych fansów. To ogólnie, nie wiem, jakoś liczę cały czas na te fansy inny, innego koloru, nie trafiłem żadnego. Jestem załamany, Elite Cutów też już nie chcę. Ja liczę tylko na Momentum tak naprawdę Golden Ballery i właśnie na te numerowane, a tych numerowanych w ogóle nie trafiam. No i Denzel Dumfries jeszcze strzelił, no. <laughs> Ja liczę na Liverpool, chociaż patrząc na ich formę, to raczej ee, Inter wygra. Ale zobaczymy. Garebi, Gerebi. Tutaj mamy Jude'a Bellinghama, Real Madryt. I fansa z Francji Warren Zaire-Emery. A tu następnie z Hiszpanii Mikel Oyarzabal. No niestety niebieski Mikel. Jego chyba mam w swojej kolekcji. Trochę mi niebieskich brakuje jeszcze, powiem wam. I czerwonych, czerwonych mi naprawdę sporo brakuje. Ciągle mi się trafiają te same i nie wiem, co mam zrobić. Ostatnio, a nie, ostatnio jak otwierałem, to dwa czerwone mi się trafiły. Ale to był jakiś chory pojedynek, ponieważ z ośmiu paczek trafiłem chyba sześć czerwonych. Pięć albo sześć czerwonych z ośmiu, z ośmiu paczek. O, Michael Laudrup. <laughs> Odwróciłem niechcący. A, mamy Elite Cuta, no to już w ogóle lipa. Dobra, zobaczmy już. Khvicha Kvaratskhelia. Paris Saint-Germain. Fajny traf.
Następnie Klub Badge Atletico de Madrid z Eintrachtu Uzun. Conor Bradley, Liverpool, jeden do jednego. No, oby taki ciekawy mecz był właśnie, żeby były bramki. Gonzalo Ramos, bo ostatnio jak oglądałem jakiś mecz Liverpoolu, to normalnie zasnąłem. <laughs> Masakra. No. To była tragedia. A tu nam się pojawia z F C Barcelony Eric Garcia. <clears throat> Ostatnio bardzo dobry zawodnik Barcy. I Ousmane Diomande Sporting. Koke z Atletico Madryt, Hiszpan. I mamy, tutaj mamy, czekajcie, Leonardo Balerdi, Titan. Czemu ja mówię do was czekajcie, jak wy siedzicie i oglądacie? Albo chyba, że idziecie gdzieś, no to poczekajcie. Giovanni Quenda, srebrny fansik. I tutaj Lamine Yamal dziesięć na dziesięć. Ajajaj. Jakikolwiek dziesięć na dziesięć by się przydał, tylko nie w takim stanie jak tutaj. Bo ja naprawdę często dostaję zepsute karty, więc jakbym trafił autograf, to pewnie bym miał zepsuty. Tim Kleidenstein. Kleidenstein. Czerwona karta, więc spoko. Ale raczej, raczej mam. <coughs> Kurczę, no. Napić się miałem przed odcinkiem i jak zwykle człowiek zapomniał. Dobra. Następnie mamy A C Milan, Francesco Camarda. Tam mamy Elite Kata niestety. Ajax Jordi Mokio i Neal Maupay. Tu mamy Klub Badge'a, ale wiecie co? Otworzymy. Aha. Tym razem tyłem. Super. Zazwyczaj to są przodem właśnie. Więc dlatego tak się pomyliłem. Ru- Rudy Van Nistelrooy. Ale mamy farta do legend. To może jakiś autograf legendy z Barcelony? Hmm, w następnej paczce. Klub Badge. Uuu, Liverpool. dwa do jednego. Pięknie. Nie spodziewałem się tego. A tu Desiré Doué z Francji. Położymy go przy Kwiczy, bo to koledzy z drużyny. Nie francuskiej oczywiście, tylko z Paris Saint-Germain. I otwieramy następną saszetkę. Zobaczmy. Lorenzo Pirola, Olympique. Następnie mamy Pablo Barriosa, Sadio Mane. Ziewanie. Marc Cucurella. Cucurella, Cucurella. Strasznie sklejone są te karty. I odwrotnie położone. Fansik. Du-, y, Dijan Kulusevski, czy tam Duszan, Dijan, Duszan chyba czytali. Pamiętam. A tutaj legenda Lucio, fans favorite. Czemu to wszystko to są powtórki? Jak mnie to denerwuje, że te wszystkie karty, co mi się trafiają, to są powtórki. Ile można, naprawdę.
Człowiek otwiera, otwiera, otwiera i raz na ruski rok trafi jakąś specjalną kartę, która mu potrzebna do albumu. Masakra. Rodney i tu jeszcze kurczę elitka. <laughs> Al Hassan znowu. Fran Garcia. Road to FIFA World Cup, Manu Kone. Mamy Rafinha przynajmniej. Przynajmniej fajny z Barcelony. Chodliwy, że tak powiem. W ogóle no właśnie, zapraszam na Vinted, jeżeli brakuje wam kart. Niedługo będę wystawiał specjalne karty, karty z różnych innych edycji. Igor Jesus, fansik. Na przykład takiej La Ligi. To mogę pokazać, ale ten. Zobaczcie. Z La Ligi mam takie dwie karty do sprzedania. Momentum Pedriego mam dwóch nawet. I to niedługo będę wystawiał. Ale jeszcze co ja tutaj mam, kurczę, no to musicie zobaczyć. A to puste pewnie jest. Nie, są. Dreambox Dynasty, co nie? Ballon d'Oro. To mam takie fajne karty. I będę to wystawiał właśnie. No ja to bardzo lubię te karty. Kurczę, no zło-, złote jest, wiecie. Fajnie to wygląda. Messi dużo, Benzema, Ronaldo, Messi, Messi, Lam-, Lamine Yamal. To to pewnie zejdzie zaraz, moment. Bardzo ładna karta. No, jak widzicie, trochę tego jest. Więc to sobie pewnie wystawię i zobaczymy, czy się kupi, czy nie. Jeżeli będziecie chcieli jakąś z tych kart, to możecie właśnie napisać. W ogóle jakby ktoś chciał, bo czasem są przesyłki na O L X-ie za darmo, to ja, w sensie za darmo, za złotówkę. Kurczę, no szkoda, że Vinted takich rzeczy nie robi, co nie? Że za tą złotówkę macie przesyłki, no przecież ja bym kupował wtedy, wydawał pewnie z tysiaka dziennie, co nie? Jakby takie coś było. Naprawdę. Najbardziej to mnie dobijają te, y, właśnie, y, płatności za wysyłki, bo ja na tym straciłem już pewnie z kilkaset złotych, co nie? Kilkaset, kilka tysięcy złotych, bo ja naprawdę dużo zamawiam. Mark Flekken dla siebie i w ogóle. Lucas Beraldo, Paris Saint-Germain. Artur, Botafogo. Titan Retsos. Mamy Fansa. Federico Di Marco, miałem powiedzieć właśnie, żeby ten, żeby nie było remisu. I Harry Kane na koniec, niebieski. Chyba nie miałem, więc fajnie. Ale mamy remis. Ja cię kręcę, czekajcie. Dobra, wezmę jakąś saszetkę. Mam tu jeszcze saszetkę, więc otworzymy sobie. Może coś tam się trafi, żeby nie było tego remisu. I zobaczmy. Jules Koundé, F C Barcelona. Proszę. Rui Silva. Oj! Aleksander Arnold nam uciekł. E, mamy Rec... Nie, nie wierzę. Retsos, Retsos, nie wierzę. To samo. Pedri. <laughs> F C Barcelona. I ostatnią kartą jest Nie wierzę! Florian Wirtz jest, Liverpool wygrywa trzy do dwóch. Ja cię kręcę, że to się udało, to ja nie mam pytań. Nie spodziewałem się tego, że to się uda, ale to hit. Udało się, więc kozak. I, i co? I mamy trzy do dwóch. Ja wam tu pokażę karty. To w ogóle ten nasz, a to w ogóle Zieliński jest, nawet nie, nie wspomniałem o nim. Mamy dwóch z Barcy tam. I tutaj dwóch z Barcy jeszcze. A, znaczy tak, z P S G i Francji. <laughs> No ale co, dzięki wielkie za obejrzenie, zostawcie łapę w górę, link macie w opisie do Vinted. I jakbyście czegoś potrzebowali, jak czegoś wam brakuje z kart poprzedniego sezonu, z tego sezonu, piszcie, zobaczymy, co da się zrobić. I no napiszcie, że jesteście z YouTube'a oczywiście. Cześć.